Anita Włodarczyk, pierwsza próba siedemdziesiąt cztery metry osiemdziesiąt sześć centymetrów, wyprzedzona potem przez Betty Heidler. Popatrzmy na drugi rzut reprezentantki Polski. Bardzo szybkie obroty w kole, znakomicie wypuszczony młot, ogromna siła, dynamika, szybkość, no i odległość. Nowy rekord świata, siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt siedem metrów dziewięćdziesiąt sześć centymetrów.
siedemdziesiąt siedem.
Poprzedni rekord świata Tatiany Łysenko poprawiony o szesnaście centymetrów. Niesamowite, niesamowite. Trzeci rekord świata na tych mistrzostwach. Dwa wcześniej ustanowił Usain Bolt. No a teraz mamy Anitę Włodarczyk z nowym rekordem świata. Ależ ta dziewczyna jest przygotowana w tym sezonie. Niesamowite, niesamowite. Brawo Anita, brawo, brawo, brawo. Jeszcze raz brawo.
Ona nie czuła jeszcze, że to jest tak dobry wynik, prawda? Miała pewne wątpliwości. Tutaj widzimy yy...